Cześć! Początek sezonu sandaczowego, więc postanowiłem spróbować swoich sił z mazurskimi sandaczami. Jeziorka nie znam, ale podobno są to ładne ryby. Nie tylko sandacze, również szczupaki. Więc yy, zobaczymy. Sprawa nie jest łatwa generalnie, bo jak wiecie, sezon mamy bardzo dziwny, tak jak zresztą w ubiegłym roku. Bardzo zimna wiosna, wiosna, skrzyżowanie wiosny z zimą właściwie. I ciągle yy, myślę, że wszyscy wędkarze to odczuwają na własnej skórze, bo, bo ciężko jest znaleźć ryby tam, gdzie o tej porze roku zwykle były. I na pewno podobnie będzie z sandaczami. <clears throat> No cóż, zobaczymy tutaj. Zaczynamy od takiej fajnej góreczki, która z pięciu sześciu metrów wychodzi na metr dwadzieścia. Zobaczymy, czy tutaj coś mieszka. Na razie wskazania echosondy były dość optymistyczne. Coś tam pokazywała, jakąś drobnicę, jakieś większe ryby przy dnie. No, zadanie jest o tyle trudniejsze, że mam połowić sandacze na przynęty Salmo. <clears throat> Rzecz jasna, w ofercie Salmo mamy wiele przynęt, które się sprawdziły już na sandaczach. No ale to będzie dość ciekawy sprawdzian, bo na pewno ryby nie są takie aktywne, jak powinny być o tej porze roku. Więc łatwo nie będzie, no ale co, co zrobić? Czasami jest trudno. Przynęty wybrałem takie dość klasyczne, sandaczowe z naszej oferty. Zarówno woblery, głęboko nurkujące, średnio nurkujące. Starałem się takie bardziej, które rzeczywiście w, nie będzie trudno prowadzić w okolicy dna oczywiście. Wziąłem też parę sliderków, siódemek i ratlinów dziewiątek. Myślę, że jeśli te ryby znajdziemy tutaj na takiej głębokości właśnie um, do trzech metrów, to nie musi być zły pomysł, żeby spróbować slidera. Oczywiście bardzo liczę na Rail Shada, bo on się sprawdził w kilku krajach już na sandacze, więc mam nadzieję, że Rail Shad tu potwierdzi swoją renomę dobrej przynęty sandaczowej. Teraz tylko tysiąc pięćset rzutów i zobaczymy, czy coś z tego wyjdzie.
Jest ryba. Branie niedaleko burty. Mam nadzieję, że to sandacz. Je- o, jest sandaczyk. Fajny, aż nie będę brał podbieraka. O, zaczepiony dosłownie jedną kotwiczką za, za skórkę. O, no, pierwsze koty za płoty. Bardzo dobry, sprawdzony wobler na sandacze. Sting Suspending. Sprawdził się kolejny raz. To jest fajna woda, bo właśnie dwa i pół metra. Wypuszczamy kolegę. Zawołaj prababcię tradycyjnie. A, poszedł. Dobry start. Fajne branko z opadu. Mam nadzieję, że to sandaczek. No nie za wielki, ale jest rybka. Na rail shada. A, może nawet nie taki mały. No, taki tam pięćdziesiątak. Cieszę się, że railshadzik zadziałał, zapracował. Co prawda głębokość nie jest railshadowa, ale jak widać, nawet na takiej głębokości zadziałał. No, można. No taki z pięćdziesiąt pięć pewno ma. Tutaj się przydają kombinerki. Zapięty nie był jakoś bardzo mocno, ale wystarczająco. O. Fajna ryba, jeszcze nie jest wyżarta, bo to tuż po tarle. Pijawy na głowie. No, tu ma pijaweczkę. Zrobimy mu dobrze i wypuszczamy. Oj, jak mu się spieszy do domu. Dzisiaj e, mam ze sobą tylko dwie wędki i myślę, że w zupełności wystarczą, wystarczają one i powinny wystarczyć każdemu łowcy sandaczy, niezależnie od tego, czy łowi na gumę, czy na przynęty twarde. Po pierwsze muszę powiedzieć o tej wędce. E, nazywa się ona ti pro Spin Finesse dwa dziesięć pięć do dwudziestu jeden gram. Naprawdę bez ściemy, to jest naprawdę super wędka. Myślę, że powinna spełnić oczekiwania każdego łowcy sandaczy. Jest bardzo lekka, dynamiczna, taka elektryczna. Poza tym wygina się, wygina się bardzo fajnie podczas holu ryby, spełnia wszystkie wymagania, które powinna spełniać wędka sandaczowa. Fajnie się wcina ryby i doskonale czuć brania. Akcja szczytowa oczywiście Także polecam. Jedyną wadą tej wędki jest cena. Niestety jest to wędka z górnej półki, ale to jest naprawdę Mercedes i warto czasami oczywiście e, tym, którzy, którzy mają odpowiedni portfel, polecam, bo na pewno się nie zawiedziecie. Ale mm, łowi, łowię też zabrałem do sprawdzenia stosunkowo nową wędkę, która niedawno pojawiła się w ofercie Rage'a, Prism X. Nazywa się ona Medium Spin. Długość i parametry rzutowe dokładnie takie jak tego Ti Pro, czyli dwa dziesięć, pięć dwadzieścia jeden gramów. Akcja również szczytowa. Jest, ta wędka jest trochę wolniejsza od Ti Pro, ciut cięższa. Czuć, że tu jest, że tu jest troszkę inna mata węglowa. Prawdopodobnie więcej jest, mniej węgla trochę. Ale naprawdę, biorąc pod uwagę jeszcze relację ceny do jakości, to spokojnie można ją polecić, bo bardzo fajnie działa i też dobrze się wyczuwa brania, bardzo fajnie się nią rzuca. Także myślę, że również wszyscy łowcy sandaczy powinni zwrócić uwagę na tą wędkę. Obie wędki, jak widać, obsługiwały nowe kołowrotki Prism X dwa i pół tysiączki z plecionką. Tutaj mam zero czternaście, tu mam zero dziesięć. I no, co jeszcze? No, przyponiki oczywiście, bo niestety szczupaki przy sandacza się często trafiają i tak jak mówiłem wielokrotnie, nie wolno zostawiać, zostawiać ryb z przynętami w gardle, więc niestety przypon na pewno ciut przeszkadza, ale nie oszukujmy się, jeśli to jest taki cieniutki przypon jak ten, bardzo delikatny, to nie zmienia pracy przynęty w takim stopniu, że powinniśmy się tym martwić. Ważniejsze jest jednak, żeby nie kaleczyć ryb i nie, nie zostawiać ich z przynętami w gardle. Także myślę, że zupełnie wystarczający zestaw wędzisk na, na takie okoliczności. Ja jestem zadowolony i myślę, że jeszcze nie raz ze mną pojadą na ryby. O, jest? <laughs> Fajnie, na railshadzika znowu. Ech, to chyba mniejsze jest. Ale założyłem teraz inny kolor. O, zupełnie mały. Okon na okonka. E, to ma ze czterdzieści pięć centymetrów. I tak. Znowu za brodę zaczepiony. I za agresywne to one nie są. O, jednym grotem za brodę. I takie brania, jak cię mogę. Wkurzony, nastroszył się. Też ma jakąś przywrę na, na szczęce. No dobra, zawołaj prababcię. Nie uwierzycie, jest kolejna ryba.
No, większa nie. Nie, taki sam. Na rail shadzika, tym razem w kolorze Ice Perch. No chodź tu, chodź tu. O, taki pięćdziesiątak parontak. Tym razem już pięknie zapięty. Widać, że rail shad mu się spodobał. No, nie, no może ma nawet pod sześćdziesiąt centymetrów. No nie wypiąłby się, nie ma szans. Dzisiaj parę brań było trudnych do zacięcia, właściwie niemożliwych. Jeden spadł. Także coś się dzieje, bardzo fajnie. Coś się dzieje. No dobra, to zawołaj prababcię albo pradziadka. No ale fajne branie z opadu. Ciekawe, co to może być. No ciekawe, ciekawe. Szczupak czy sandacz? No. Może większa rybka nawet. No. O, sandaczyk. Całkiem fajny sandaczyk. Ale piękne branie. Wow. I też, <laughs> o, ale branie. Z zewnątrz zapięty. Dlatego myślałem, że trochę większy, ale widocznie capnął i nie trafił. Zdarza się i tak. Ale rail shad zadziałał. Kolejny raz. Wow. Oj. Oj. No plecionka zero dziesięć to nie ma żartów. No chodź tu, chodź tu, chodź tu. Już powalczyłeś. No, no, no. Nie chcę podbieraka, bo to się potem wplątuje w siatkę. No i jak on tu wziął, patrzcie. Ewidentnie mówią, że sandacz przyciska przynętę czasami do dna, ale to się ma, to ma, yy, to, to, to się zdarza wtedy, kiedy się na gumy łowi. No tutaj widać, że coś podobnego się zdarzyło. Ewidentnie nie trafił w przynętę. Ale Kotwiczki w Railshadzie są masakrycznie ostre, także to pomaga wyjąć nawet takie ryby, które nie do końca są pewne, czy chcą wziąć. No, zmieniliśmy miejsce z górki, tam się trochę wyciszyło. Przy wyspie kormoranów, jednak wszystkiego nie zeżarły. I całkiem fajna rybka się zdarzyła. Tutaj były, były zapisy przy dnie, zupełnie ryby przyklejone do dna, więc bardzo wolne prowadzenie nad dnem, delikatne podrywanie, takie podrywam po dwadzieścia centymetrów max. No i zadziałało. Bardzo się cieszę. Fajny bandyta. sześćdziesiąt cztery. Wstydu już nie ma. Pewno byście chcieli wiedzieć, gdzie szukać sandaczy w jeziorze. Absolutnie nie uważam się za fachowca od sandaczy, chociaż sporo z nich złowiłem w różnych miejscach, również w jeziorach. Ale mogę wam powiedzieć, jakie doświadczenia mam z dzisiejszego dnia. To znaczy, co się dzisiaj wydarza i co, mam nadzieję, jeszcze dzień się nie skończył, więc może jeszcze nas, może nas czeka jakaś fajna przygoda z rybami, ale no też nie sądzę, żebym jakąś Amerykę odkrywał przysłowiową, bo te prawdy są raczej wszystkim znane. Jest drugiego czerwca, więc właśnie początek sezonu połowu sandacza. Skończył się okres ochronny, czyli wiadomo, że one są w okolicach tarlisk. Tym bardziej w tym roku, gdzie tarło było na pewno przesunięte o co najmniej trzy tygodnie, więc na pewno są w okolicach tarlisk. Sandacz się wyciera na niezbyt głębokich miejscach, raczej między dwa a cztery metry. I w zasadzie to się potwierdziło, bo najwięcej brań mamy na płytkich rafach, na takiej górce, gdzie trochę kamieni jest, co jest dość istotne, bo, bo sandacze, jak wiecie, nie lubią raczej miękkiego dna, no musi być twarde. Super jak są kamienie, nie za dużo zielska raczej. To jest takie typowe, typowe miejsce sandaczowe, zresztą całoroczne. Jeśli taka rafa czy górka ma ostre stoki, no to w zasadzie można się spodziewać, że to miejsce może dać rybę przez, przez cały rok, niezależnie od, od, od miesiąca. Natomiast tutaj właśnie jest, tam, tutaj gdzie łowimy na tej górce, dzisiaj było tam najwięcej brań póki co. No to jest szczyt górki na, taki, na głębokości około metra i spady nie są zbyt ostre, więc to nie jest takie typowo całoroczne y, łowisko, ale na początek sezonu jak najbardziej. Bo też brania mieliśmy tutaj przy wyspie, stoimy na takim spadzie i właśnie jeśli chodzi o Te późniejsze połowy sandacza to raczej należy ich szukać na spadach. Oczywiście znowu twarde dno, kamienie, to jest, to jest idealne, idealne miejsce. To rzecz jasna bardzo łatwo rozpoznać na echosondzie. Obraz dna jest trochę inny, jeśli jest twarde, wiadomo, że jest inny kolor dna, inny kolor zapisu. No i spad. Spad jest potrzebny sandaczowi do tego, że raczej, raczej jest on rybą, która jest aktywna na przełomie dnia i nocy. No za wyjątkiem może tego początku sezonu, kiedy są wygłodniałe, potarle i dość agresywne. Ale później raczej to jest wczesny ranek, późny wieczór, czasami w środku dnia, jak jest burza, jakieś yy, zmiana pogody trochę też są aktywne. Ale w ciągu dnia raczej przebywają na większej głębokości. Na tych krawędziach dnia wychodzą na płytsze miejsca w poszukiwaniu drobnicy. No jest taka jakby reguła, która raczej się sprawdza. I to na pewno można wziąć pod uwagę. A dzisiaj objechaliśmy dosłownie mały kawałek tego jeziorka, bo nie znamy go zupełnie. Z tego co słyszałem, są tu jeszcze większe sandacze, bardzo duże, ale raczej miejscowi twierdzą, że na, na większej głębokości. Także w sumie nie jesteśmy bardzo zdziwieni, że, że no nie trafiliśmy jakiegoś kabana, ale bardzo jestem zadowolony z tego otwarcia, bo przede wszystkim sprawdziły się przynęty salmo. To jest dla mnie bardzo ważne. No to cóż, koniec wędkowania na dzisiaj. Może jeszcze parę rzutów wykonamy, ale w zasadzie już niedługo trzeba wracać, bo jeszcze kawałek do domu. Bardzo jestem zadowolony z tego dnia. Zwłaszcza, że no, nie wszystkie przynęty, które zaplanowałem sobie przetestować, zadziałały, ale to zwykle tak bywa. Zdecydowanym faworytem dzisiaj był rail shad, w kilku kolorach zresztą. Ten dał największą rybę. No i sting jeszcze zadziałał. Próbowałem innych też woblerów, ale no może jeszcze one nie są takie aktywne, siedzą na dnie, widać po prostu przyklejone do, do dna gdzieś tam i w zasadzie nawet niewiele ryb na echosondzie było widać uniesionych nad dnem. Może to jeszcze nie ten czas, prawdopodobnie jeszcze dwa trzy tygodnie i wieczorem, tak jak teraz, będzie można połowić ryby, które się podniosły i będą ganiały ukleje. Wtedy rzeczywiście można by połowić i na slidera, i trochę więcej na stinga, może na frisky. Próbowałem też trochę trollować, ale w sumie to większość czasu rzucałem, więc Więc trudno się spodziewać, że, że tam te pół godziny trola coś miałoby przynieść. Myślę, że tutaj warto by było potrolować, szczególnie jak te sandacze się rozejdą i, i będą roz, trochę roz, rozstawione po tych te, te, takich tradycyjnych swoich miejscach, czyli właśnie na spadach, na tych załamaniach, na kantach, popływać z echosondą. Jeszcze tutaj na pewno wrócę. W każdym razie bardzo fajnie się sprawdził Rail Shad, potwierdził swoją renomę świetnej przynęty, bardzo wszechstronnej, no ale była zrobiona głównie na sandacze i na sandacze się sprawdza, nie tylko w Polsce zresztą. Muszę się pochwalić przy okazji, bo Rail Shad to pierwsza przynęta w kolekcji Salmo, która doczekała się patentu właśnie niedawno. Miałem przyjemność uczestniczyć w, pro, w procesie e, dokumentacji. To dość było skomplikowane, do wniosku patentowego do amerykańskiego Urzędu Patentowego. Także nasza praca została doceniona i to w taki sposób, bo wiadomo, że ten proces opatentowania wyrobu jest dość skomplikowany i bardzo drogi. Także na pewno warto było. No i się bardzo cieszę z tego powodu. Sprawdza się Rail Shad na wszystkich wodach, również tutaj. Co jedno mogę powiedzieć tak na gorąco, <clears throat> trochę żałuję, że nie wziąłem grubszej plecionki, dlatego że łowiłem plecionką zero dziesięć, właściwie tą, którą używam na pstrągi. Chciałem do, bardzo dobrze czuć przynętę i oczywiście im cieńsza plecionka, to rzecz jasna lepiej się czuje przynętę, każdy, każdy jej ruch prawie. Zwłaszcza na takiej wędce jak ten Ti Pro, to po prostu jest absolutny top. Każdemu polecam, bo to jest świetna wędka. Perfekcyjnie się czuje pracę przynęt. No ale cienka plecionka powoduje też to przy okazji, że przynęta głębiej nurkuje, głębiej pływa. Niezależnie czy to jest trolling, czy to czy rzucamy, to po prostu stawia tak mało opór w wodzie, że przynęta y, idzie dość głęboko. Czasami to jest zaleta, a niestety czasami, tak jak teraz, to jest wada. Dlatego, że tak jak mówiłem już wcześniej, Rail Shad jest stworzony do łowienia od czterech metrów raczej w dół, czyli siedem metrów, osiem metrów. To jest głębokość, gdzie czuje się najlepiej i gdzie się nim najlepiej, najskuteczniej łowi. Bo on łowi głównie w opadzie. Wszystkie brania są w opadzie. Także jeśli mamy metr, dwa metry, to tego opadu, no, no wiadomo, że po prostu trzeba bardzo szybko zwijać. To są małe skoki nad dnem i, no i nie ma tego opadu, dlatego też skuteczność jego jest mniejsza. A gdybym miał grubszą plecionkę, na przykład zero osiemnaście, to ten opad by był dwa razy wolniejszy, może nie dwa razy, ale znacznie wolniejszy i na pewno byłby, byłby tutaj bardziej skuteczny, bo łowiliśmy na, na wodzie od dwóch do czterech metrów, także no tak ryby, tak ryby stały. Więc yy, Trochę, trochę, trochę żałuję, że, że, że nie wziąłem grubszej plecionki. Następnym razem sprawdzę tą teorię, bo widać, że te sandacze mimo wszystko e, lubią rail shada i będzie warto tutaj jeszcze przyjechać, bo, bo dzisiaj złowiłem w sumie niewielkie ryby, a te, z tego, co słyszeliśmy tutaj, słyszałem, to, to są dużo większe sandacze, więc warto jeszcze tu kiedyś zawitać. Tak czy inaczej, jestem zadowolony z tego dnia. Mam nadzieję, że Wam się spodoba ten film, bo mnie dzisiejszy dzień się bardzo podobał. Cześć, dziękuję za uwagę, do zobaczenia nad wodą.